Większość mieszkańców Naramowic to są ludzie napływowi. To są ludzie, którzy zamieszkują tą część w okolicy ulicy Karpiej i tej części. To są ludzie, którzy mieszkają tutaj od 10 lat, może mniej. I te osoby po prostu no, nie wiedzą o takich rzeczach jak Fort Piąty, jak to, że mieliśmy schron na Sarmackiej, którego już nie ma, nomen omen, jak to, że kościół w Naramowicach zbudowany jest z cegieł, w jakiejś tam części z cegieł schronów, które były w miejscu tego kościoła. Nie wiedzą na przykład, że kwiaciarnia pana Tomka jest w jednym z tych schronów. Nie wiedzą, że na ulicy Rubież był jeden z największych zbiorników gazu wybudowany przez Niemców, używany, no nie wiem, on był chyba używany do przełomu lat 70., 80.
Za moimi plecami znajduje się teren, na którym kiedyś znajdował się ogromny betonowo-stalowy zbiornik gazu. Jego budowę rozpoczęto w 1942 roku rękami jeńców angielskich oraz włoskich. Od tego czasu stanowił on integralną część krajobrazu Naramowic. W 1995 roku Okręgowy Zakład Gazownictwa przekazał teren, na którym znajdował się zbiornik, Fundacji Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. 15 maja zarząd fundacji powołał Poznański Park Naukowo-Technologiczny, na którego terenie teraz jesteśmy. Pierwszym wyzwaniem, zanim jeszcze powstał park, było wyburzenie ówczesnego zbiornika gazu, któremu towarzyszył wielki wybuch.
Zresztą z tym zbiornikiem też się wiążą ciekawe rzeczy, bo u nas na osiedlu, jak mieszkaliśmy z rodzicami na Łokietka, to przyszła swojego czasu milicja i powiedziała, że mamy otwierać mieszkania na przestrzał, bo zbiornik będzie detonowany. Nie? Była podjęta jedna próba detonacji zbiornika, potem zdetonowano tylko dach, który opadł na ziemię, bo się okazało, że on jest tak zbudowany, że nie da się go wysadzić w powietrze. Nie?